Witam na Kinguin Polska, oficjalnym kanale sklepu internetowego Kinguin. Z tej strony Manajk i wracamy do Asasyna czwóreczki Czarnej Flagi. Znów poszliśmy troszkę do przodu, trochę przeszliśmy mm, historię. Co się stało? W skrócie, zdobyliśmy statek, zdobyliśmy naszą własną łajbę, na której właśnie stoimy. Łajbę, którą nazwaliśmy Kawka, e, ponieważ tak nam kazała fabuła. I teraz możemy sobie popatrzeć w całej krasie na najlepsze, bezapelacyjnie morze, jakie obecnie można zobaczyć w grze komputerowej. Dosłownie żadna inna gra nie odwzoruje tak pięknie tych fal, tych załamań, tego, jak powinno takie morze wyglądać. Widzicie grzbiet większej fali się zbliżającej do nas. Nie powiem do końca, w jaki sposób zdobyliśmy, weszliśmy w posiadanie tego statku. Zdradzę tylko,
Christ.
And just nearby, two barrels of gunpowder, closer than man and wife.
iż z tym gościem się uwolniliśmy,
Fit to explode at the touch of a spark.
We'll stow ours good and proper.
ponieważ zostaliśmy, w zasadzie można powiedzieć, zdradzeni przez naszego gubernatora,
As for the cannons, they might as well be tossed. Dogs such rude need of scraping, corrosion on the bodies, barrel swabs as naked as knives, and bridge ropes so rotted, I could use them for knitting yarn.
dla którego przez chwilę pracowaliśmy, a teraz
The short of it is, we need good equipment kept in fine condition.
żeglujemy tam, gdzie nam każą, a on będzie nam tutaj dookoła mówił, bo statek jest niestety w wątpliwym stanie.
But we cannot win every battle with sneers and shouts. So worry about your own armament when it suits you, but don't forget about your jackdaw as well.
No, indeed. We'll make it a point to keep this ship and its crew in fine condition.
No, tutaj mamy jakieś śmieci na, do zebrania, widzę. No, poprawmy sobie.
Race for impact!
Dobrze, udało nam się zebrać. Czerwone stateczki to są statki, które za bardzo nas nie lubią. Ale może pokażę wam bitwę morską, dość krótką, dlatego że tutaj mamy raczej słabej jakości stateczek. Przed nami powinno nam się udać go zniszczyć w miarę szybko. Przynajmniej takie jest założenie. Statek kombinuje, ustawia się do nas, ale my... A, nie przycelowaliśmy.
Tumble up, all hands! Ready to fire, sir! Sir! That'll wipe 'em out! Fire! Ready to fire! Douse the Loose all, let's Use chain shot to slow her!
Poprawmy sobie.
Fire! Trim the yards off the wind!
Dobrze, i zniszczony. Poszedł pod wodę. Beczki z prochem, które zostawił dla kominy, dla nas. Zobaczcie, jak pięknie się rozpryskuje woda.
Let's get moving!
O, widzę, że nie do końca poszedł na dno, ale to zaraz zmienimy. No, teraz już na sto procent na dno poszedł, zostawił też nam trochę do zdobycia.
All sail! She'll
zdobycia przedmiocików, towaru i tak dalej, i tak dalej. Przeszukajmy. Dobrze. Ale my płyniemy sobie dalej. Spróbujmy już ominąć to miejsce. Nie walczyć. Ponieważ to jest pierwsza misja, w której tak naprawdę mamy zupełnie wolną rękę. Musimy co prawda naprawić ten nasz stateczek, ale no, zobaczymy, czy oni będą chcieli z nami walczyć, czy też nie. Jak będą chcieli, to ich problem. Tam musimy popłynąć na tą wyspę, ale tutaj widziałem.
To larboard, sir! Sir! There's brace yourselves! Trim us off the wind!
Obszar nie jest dostępny w czasie tego wspomnienia, tam mamy granicę, czyli jeszcze nie do końca mamy wolny świat, ale i tak jest dużo lepiej niż było do tej pory i przynajmniej możemy widzieć to niesamowite morze. Tam statek powoli tonie, powoli zachodzi pod wodę. Ci nas niby nie lubią, ale nie chcą nas atakować. To w gruncie rzeczy dobrze. Niech sobie płyną gdzie chcą. To jest wolny teren, wolny świat, możemy sobie robić w nim co chcemy. Hmm. Teraz po... O, dobra, to nie było dobre. To nie było dobre.
Ready to fire, sir!
Wybaczcie, ja muszę zobaczyć jedną rzecz. E, jedną rzecz w opcjach, w opcjach sterowania, dlatego że chcę wam jeszcze jedną rzecz pokazać, a przyznam, że nie pamiętam, czym to się odpalało. Zabójstwo, przedmiot, menu mapy, celowanie, kadrowanie, kadrowanie, wzrok orła, bez broni, ukryte miecze, strzałki, mapy skarbów. Hmm. Widzę, że tu tego nie ma. Informacje o wyspie to jest środek, bieg swobodny, celowanie, menu mapy. A zaraz, w tym celowaniu było coś jeszcze? Zmiana sterowania statkiem. O, tutaj powinienem wejść od razu. Przed szanty. A, trzy i cztery, dobra. Dlatego, że to jest jedna z niesamowitych rzeczy.
Shanty!
Szanty.
Haul 'em in! Get off the wind!
Po prostu posłuchajcie. I najlepsze jest to, że grając coraz to nowe zdobywamy, coraz nowe znajdujemy szanty, jest ich coraz więcej i po prostu aż się chce płynąć. Aż naprawdę chce się płynąć, słuchając tej muzyki.
We're sailing straight for land! Reef!
Dobrze. Puśćmy ster.
Ahoy aloft! Bring it all in!
I idziemy na tą wysepkę, na którą właśnie przypłynęliśmy. Dobra, myślę, że spokojnie można, no właśnie, popłynąć.
Zacznij, schodzimy na ląd. Zabite i oskurowane iguany i oceloty. Dobra, czyli takie trochę polowanie. O właśnie, możesz polować na zwierzęta, następnie je skurować, aby do towary i tak dalej. Czyli to w gruncie rzeczy niewiele się zmieniło yy, względem yy, trzeciego asasyna. Ale też i trzeba przyznać, nie za bardzo było co się zmieniać. Nie za bardzo miało co się zmieniać. Tu mamy skrzyneczkę. No, otwórzmy sobie tą skrzyneczkę. Tam na górze mamy jakiś kawałek mapy. To może go od razu zbierzmy. Dobra. Tutaj. Dobra, udało się zebrać. Na szczęście. Fragment Animusa. Oczywiście kolekcjonerskich przedmiotów jest tutaj sporo. Wejdziemy na górę, bo mamy też punkt do rozejrzenia się. Tutaj nam ocelocik jeden idzie, igunały, iguany, Jezu, skąd te iguały się wzięły. Iguany dwie nam uciekły, ale to nie przeszkadza nam w żadnym wypadku e, się zsynchronizować. Dobrze. A mamy jakieś dwie łódeczki od razu się nam pojawiły. Jakaś butelka z listem tajemniczym. Jak widzicie, iguanę też, iguanę, Jezu, iguanę teraz już w ogóle pojechałem. Iguanę też można pięknie oskurować. Kości jakieś zdobyliśmy jej. Cześć, iguanko. O, tym razem było dobrze. Iguana on a stick. Skurowanie. Mamy dwie iguany. Jeszcze oceloty, ale oceloty, o ile pamiętam. W ogóle zobaczcie to oświetlenie tutaj blisko brzegu. Widać, gdzie jest głębsza woda, gdzie nie ma tej wody głębszej. O, tu mamy list w butelce. Interakcja. Zobaczmy, co w nim będzie. Na pewno nie rum. A mógłby być wstrząśnięty, a nie zmieszany. No tak, gościu za bardzo nie umie czytać, dlatego my za niego przeczytamy. Ja mam pracodawcy, że coś muszę, bo to przez niego moje życie i tak dalej, i tak dalej. Tego też nie będę wam tutaj e, psuć w zasadzie, spoilerować, bo ta gra jest na tyle przyjemnie skomplikowana. O, tu mam jakąś mapę jeszcze skarbu. No, trochę nie, mu nie poszło.
That'll do. And how?
Zdobyto mapę skarbu. E, Okej, na wyspie ma być jakiś duży kamień i pod nim, pod nim ma być mapa. Pytanie, czy to może być ten duży kamień? Czy bardziej ten? No, ten jest chyba za mały. Albo tamta górka. O, tam chyba jest. No, wejdźmy tu na drzewo, albo na kamienie nawet. O.
No, nie wejdziesz tu. Dobrze. Nie mamy tu żadnego ocelotka. Taś, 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 maleńki. Taś, taś. Nie ma taś, taś. Gdzie ty się chowasz? Tu się chowasz. Dobrze, zabity z góry. Oszustwa. Oszustwa pozwalają ci na ponowne rozegranie z misji z interesującymi modyfikatorami. Aby włączyć oszustwo, otwórz menu pauzy. Tylko po co mi to? A, mieliśmy zabić ostrzelane jeszcze. Za-, zastrzelić znaczy się iguanę. Dobrze, zabity drugi. Ale tu mamy jakiś kolejny kawałek animusa. Ale nie będę go już zbierać, spróbujemy za to znaleźć. Aha, ulepszenia Edwarda, ulepszenia kawki. Yy. Cholera, nie wiem, co mieliśmy zrobić. Wytwarzanie. A, wytwarzanie na pewno. Ulepszenie zdrowia. No chyba to mieliśmy zrobić, potwierdź. Wytwarzanie. No chyba, że coś jeszcze. Nie, no to mieliśmy zrobić. No przecież zrobiliśmy to. Chyba, że jeszcze ulepszenie zdrowia do tego. No dobra. E, zrobione. Przydałoby się jeszcze tylko zdecydowanie znaleźć ten skarb. Gdzie on może być? Gdzie on może być? Może jednak był przy tamtym. Tą łódeczką możemy bezpośrednio wrócić na nasz stateczek. Zobaczmy sobie. E, e, tu, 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 tu. Zobaczmy sobie, gdzie to może być. A tam mamy skrawek, ale to już mówiłem, olejemy. O. F mapy skarbów. Wygięta i skała. Skała przy palmach. No to tu są niby te palmy. Mapy skarbów, mapy skarbów. Najbardziej wydaje się ta skała.
No bo tu jest zdecydowanie wygięta ta wyspa. Chyba że tamtą skałę za to uważają, ale to by było trochę bez sensu. Zobaczmy, zerknijmy jeszcze raz na mapę. Jak jest wygięta. Niby po środku. A nie, to wygląda, jakby było po drugiej stronie, bo ta skała, ta wyspa jest wygięta w tą stronę. Chyba. Czyli gdzieś tam, ale tutaj znowu skały nie mieliśmy. Przynajmniej ja nie zauważyłem. Chyba że to będzie ta skałka. To by było śmieszne. No ale nie, chyba nie. Bo by nam się pojawił oczywiście znacznik, że możemy tu wkopać. Ale ten znacznik się nie pojawił. Dobra, nie będziemy przyciągać e, tutaj samego nagrania. Wróćmy na wyspę. E, na statek nawet. I popłyniemy dalej. A, mamy się spotkać z naszym... A, tu, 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 tu. Jak się nazywa ta funkcja na statku?
Ahoy, Captain.
No, gościem zajmującym się wszystkim poza kapitanem.
My needs and wants are always apart, mate.
Nie pierwszym oficerzem, ale...
But I did fashion myself a new holster.
No kimś tam. W każdym razie.
All I need now is a pistol to lie in it.
Yeah.
O, mamy drugi pistolet.
Taken from the holds, just as you said.
Little more than a blowpipe. But it'll do. So, are we rested? Or should we idle a while longer?
Best way anchor. I think the crew is itching to reach civilization.
You'll find no civilization in Nassau. But it's a fine place to be merry all the same.
Misja wykon- wykonana, nie zastrzeliliśmy iguany, ale co tam. E, nie będziemy się bawić w takie głupotki. Teraz będziemy płynąć zaś do Nassau. Strzelanie seriami, wciśnij F.
Get the mains free! Every last scrap of duck on the wind!
Płyniemy, płyniemy do Nassau najprawdopodobniej. A, to jest największa prędkość.
A song!
Niech pośpiewają. Spostrzegawczy z was zapewne zauważyli podczas tworzenia tej kabury i ulepszania naszego zdrowia, że można też ulepszać statek. Zresztą przez chwilę tam wszedłem, dlatego że wydawało mi się, że jest szansa, że będziemy w jakiś dziwny sposób, chociaż to by było dość bez sensu, więc dobrze, że tego nie było, naprawić statek. A, nie do końca tutaj mieliśmy płynąć. Tam jakąś mamy fortecę.
Hmm. Eee... Akceptuj. Od razu tam przejdziemy. Dziwne, że nam tak kazało. Moglibyśmy popłynąć normalnie, ale myślę, że filmik też nie straci na tym, że pójdziemy do przodu. Zobaczycie samo Nassau, jak wygląda miasto piratów. Eee, raj bezprawia, no inaczej nie można tego nazwać.
Go on, Captain Queernabs. Tell me I'm under arrest. Tell me!
Ojej.
Them your breads.
Fly away, boyo! Back to your master!
Tamten to wygląda trochę jak taki kawałek ziemniaka z oczami.
Aye. We was privateers together before the wars ended.
Ale co tam.
I'll see you ashore.
Ziemniak też ma swoje prawa. Dopłynęliśmy do Nassau, jak na dobrych piratów ee, przystało. Nassau nie jest taką mieścinką olbrzymią, jakby się mogło wydawać. Tam na górze mamy pewnie jakiś punkt obserwacyjny, ale znajdźmy tutaj gdzieś bliżej jakiś. Pobiegnijmy w tą stronę. Gdzieś tutaj ten punkt na pewno będzie. Jak widzicie, jest to zabite dechami, zabita dechami wiocha. O, tutaj właśnie mamy szant. O właśnie. Złapaliśmy. Złapaliśmy piosenkę szantową. Zobaczmy mapkę, bo chcę, zanim pójdziemy na misję, chcę wam... O, tutaj mamy zdecydowanie najbliżej. A, czu, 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 czu. No mi znacznik. E, niestety widać, zwłaszcza przy mapie to przeszkadza właśnie przy tym, co teraz zrobiłem. O, tutaj mamy szubieniczki, gdyby ktoś chciał patrzeć, różne rozmiary, dla wyższych, dla niższych, do wyboru. Mm, w sterowaniu widać niestety dość mocno, że jest to gra konsolowa, w sterowaniu na tej mapie, dlatego że w samej grze, przyznam, że słyszałem od kilku osób, że do, lepiej się w to gra na padzie. Jakoś nie próbowałem, nie miałem ochoty, na klawiaturze mi się gra na tyle dobrze, którędy tu wejdziemy, a tędy wejdziemy. Na klawiaturze gra mi się na tyle dobrze, że nie widzę powodu, żeby to modyfikować. Tędy nie podejdziemy, tędy? A, tędy podejdziemy, dobra. No, podejdź. Chcemy na samą górę wejść. Na sam szczyt, sam wierzchołek. O, tutaj coś mamy jeszcze. Fragment mamy. No właśnie. Tak wygląda samo Nassau. Jak widzicie, jest to niewielka mieścinka z e, odpowiednią fortecą. Gdzieś wciśnięta między las na małą wyspę, nie do końca przyjazną ludziom. O, dobra. Udało nam się nie, nie spaść. Jeszcze trochę musi zes... No teraz już nam się nie udało nie spaść. No co za bezczelność.
O, złap się. Dobra. Wchodzimy z powrotem. To już mnie zaskoczyło, że się nie złapał, ale cud, że... Znaczy cud, że nie straciliśmy ani odrobiny. To znaczy, może tam odrobinę nie zwróciłem uwagi, ale nie straciliśmy życia. Przeżyliśmy ten upadek i nie spadliśmy jeszcze niżej. No, jeszcze trochę nam brakuje do takiej bardzo realistycznej fizyki spadania, ale jest coraz lepiej z grę. Na grę, no nie wierzę, nie spadł do tego. O, przeżyłem to. Okej. Idziemy dalej w takim razie. Byłem pewien, że od razu pójdziemy do ściana, skoczymy. Ni cholery. Dobra, myślę, że sobie pójdziemy tutaj pogadać, zobaczyć, co ma nam do powiedzenia nasz, nasz przyjaciel. Nasz kwatermistrz.
By God, you're a sight for salty eyes.
O!
Come you in and have a drink.
Morning, all.
I can wait. Who's this?
Adewale, the Jackdaw's quartermaster.
No właśnie, kwatermistrz.
Jackdaw. You named your brig after a poxy bird.
Ade, these lads are the better part of our growing confederacy here. Ed Thatch, Ben Hornigold, James Kidd.
You let him carry a pistol, do you?
Peace, Ben.
No ładnie.
Ade saved my life. And now we're looking to find a crew to fill out the rest of my ship.
Well, there's scores of capable men about.
Miła odmiana po gubernatorze i sztucznej przyjemności, sztucznej uprzejmości, jaką trzeba było na tamtym e, dworze, dworku, cholera wiesz, to było tamtej rezydencji,
But shipload of things. Trouble and knock about like the old.
I'll see who I can muster.
mm, pokazywać, okazywać. Tu można być zdecydowanie sobą. Nie do końca mówiąc oczywiście, co się dzieje, ale można być sobą. I myślę, że myślę, że w tym momencie w tym momencie skończymy. Tak, tutaj są oczywiście tutoriale mówiące o tym, jak się zachowuje, jak wspomagać naszą załogę, dlatego że sama załoga też jest bardzo ważna, ilość tej załogi, jakość tej załogi.
Send any men you find to the Jackdaw.
Także jest to dość przyjemnie
I'll put them to work.
Cheers, Ade.
rozwiązane. Nie jest to super symulator, ale też nie takim symulatorem to ma być. Natomiast jest to na pewno gra dająca niesamowitą radość, jeżeli chodzi o samo bycie piratem. Na dzisiaj ode mnie tyle. Jeżeli spodobała wam się ta gra, to mimo że jest ona już e, kilka dni po premierze, tak lekko się tutaj wyrażając, nadal warto, zdecydowanie warto ją kupić. Wygląda pięknie, gra się pięknie, jest to chyba najlepsza obecnie gra o piratach na rynku. Na dzisiaj ode mnie tyle. Jeżeli chcecie kupić grę, macie oczywiście możliwość zrobienia tego, kierując się linkiem w opisie. See you!